Jak sam zauważyłeś przed chwilą, bardzo skuteczny z siebie zawodnik, drugi występ z rzędu i drugi gol, tylko ten pierwszy był w lutym bodajże.
Yy, ostatni, sześć miesięcy temu dokładnie, dwudziestego dziewiątego stycznia, także tak.
Tak, tak, tak. Potem była kontuzja, leczenie i dzisiaj wracasz do pierwszego składu i z bramką, która prawdopodobnie miała wielkie znaczenie, no bo to była końcówka pierwszej połowy i wynik jeden zero.
Yy, no cieszę się, że zdobyłem tą bramkę i gdzieś tam powiedzmy już się śmiejemy, że podtrzymałem serię, bo, bo po tej kontuzji no, kolejny, kolejna bramka w kolejnym meczu, ale no na pewno był to ważny gol, bo trochę otworzył nam ten mecz bardziej. Yy, powiedzieliśmy sobie w szatni, że, że chcemy wyjść i idziemy po kolejne bramki. To, to nie było tak, że, że gdzieś tam się cofamy i próbujemy bronić wyniku, tylko chcieliśmy iść po kolejne bramki i, i zamknąć ten mecz tak, żeby spokojnie wygrać, a nie gdzieś tam jeden zero, czy, czy tak jak było w pewnym momencie dwa jeden.
Właściwie to była taka troszkę podobna sytuacja jak wcześniej, kiedy też złamałeś akcję do środka pola karnego, uderzyłeś tam wtedy w dalszy róg bramki, tam nie wpadło, tutaj wpadło.
Mhm.
Nie wiem, czy bramkarz trochę też nie przysnął.
Yy, znaczy ogólnie nawet z takiego boiskowego doświadczenia to mogę powiedzieć, że to są ciężkie strzały dla bramkarza, bo to jest piłka między nogami obrońcy i bramkarz ma ciężko z reakcją. Nawet teraz gdzieś tam wiem, jak, jak są szkoleni obrońcy, bo, bo gdzieś tam też się w, i w klubach różnych z tym spotykam i gdzieś tam słyszę, że, że raczej powinno się teraz, obrońca powinien blokować ten krótki słupek, żeby bramkarz mógł sobie spokojnie zareagować na długi. No a takie strzały gdzieś tam po krótkim między nogami też są, też są ciężkie do obrony, więc no, czy ciężko mi powiedzieć, czy bramkarz zawalił. Na pewno mógł się lepiej ustawić, ale, ale to nie są na pewno łatwe strzały.
Z góry, z trybun, z trybuny prasowej wyglądało, że ten mecz jest taki jakiś taki trochę wolny, taki bez ikry, bez dynamiki, a jak z boiska to wyglądało?
No na pewno Puszcza ma swój specyficzny styl gry i, i ja też to czułem na boisku, że wszystkie stałe fragmenty, nawet jakieś auty na naszej połowie, wszystko gdzieś tam rzucali nam w pole karne, więc my musieliśmy odbudowywać strefę, ustawienie praktycznie tak jak do rzutu rożnego i, i wszystko gdzieś tam bili na, na tych swoich wysokich środkowych obrońców, napastnika, więc yy, może to też taka brak płynności tej gry wynikało z tego, że oni każdy stały fragment gry nie chcieli go rozgrywać, tylko, tylko gdzieś tam wszystko wrzucać w pole karne. No, takie jest moje zdanie.